Cześć! Zapraszam do mojego artystycznego królestwa. Jak pewnie widzicie, samo studio nie jest aż tak wielkie, jak mogliście sobie to wyobrażać, ale ja bardzo się cieszę, że mam taki kącik, w którym faktycznie mogę usiąść, mogę mieć swoje rzeczy, swoje przybory i po prostu wyżywać się artystycznie. Także dzisiaj szybciutko Wam pokażę, jak ta moja przestrzeń wygląda, jak ją udekorowałam i co jest w niej dla mnie najważniejsze. A co jest najważniejsze w pokoju artysty? Oczywiście biurko. No i mi udało się spełnić jedno z moich największych marzeń, czyli biurko, które jest naprawdę, naprawdę duże. Kiedy pracowałam tylko i wyłącznie cyfrowo, no to wiadomo, wystarczył mi laptop i tablet graficzny, także w czasach studenckich, kiedy miałam małe biurko do dyspozycji, to mi zupełnie wystarczało, ale na szczęście w tym momencie mam większe biurko, dzięki czemu mogłam podzielić sobie całą przestrzeń na miejsce, gdzie robię prace cyfrowe, czyli właśnie z podziałem na tablet, na laptopa i na dodatkowy ekran, który bardzo mi się przydaje, jeśli chodzi o montowanie. I z drugiej strony, jak widzicie, trochę tego miejsca jest na to, żebym mogła położyć sobie tutaj wszystkie moje przybory, farby, pędzle, gumki, <laughs> cokolwiek potrzebuję, a jak pewnie wiecie, jednak rysunek tradycyjny potrzebuje trochę więcej miejsca, z racji tego, że rozkładamy się ze wszystkim na biurku, a nie tylko cyfrowo na naszym tablecie graficznym. Padło też pytanie odnośnie statywu i ja na początku nagrywałam tak, że zwykły statyw, taki trójnożny, był na biurku, po prostu był on na krótszych nóżkach, ale pewnie zauważyliście, że w wielu moich filmikach podczas wymazywania czegoś całe biurko trzęsło się razem ze statywem i starałam się jakoś zupgrade'ować cały mój zestaw. I tutaj, jak widzicie, mam przymocowany statyw do ściany, dzięki czemu wyeliminowałam to, że ma on wpływ na mój rysunek i na to, co się kręci. Jego plusem jest to, że mogę go przesuwać i po tej osi, i także wysuwać go na długość i żeby był trochę krótszy. Także wszystkie opcje są tutaj dostępne. No i ekstra jest to, że zajmuje on mniej miejsca ze względu na to, że jest po prostu przymocowany, przymocowany na stałe do ściany. Były tutaj wiercone dziury, ale coś za coś, także teraz mam przynajmniej spokój i gdy nagrywam, nie muszę się już przejmować tym, że właśnie coś lata, coś się przewraca. I w momencie, kiedy montuję tutaj moją kamerkę, wciskam tylko start i już niczym więcej nie muszę się przejmować. Także po prostu później już ściągam ten aparat i wszystkie ustawienia tutaj są zachowane, więc mogę nagrywać właściwie codziennie to, co rysuję i nie mam już z tym żadnego problemu. Także mega polecam ten statyw. Odnośnie nagrywania, jeśli faktycznie chcielibyście zacząć się tym bawić, no to oczywiście kamera i obiektyw są ważne, ale najważniejsze jest światło. A czasami tego światła nam brakuje, czy to zimą, czy jesienią, czy nawet w lato, jeśli chcemy nagrywać wieczorami czy nocą, więc bardzo Wam polecam kupienie dobrej lampy. Tutaj udało mi się kupić używaną za jakąś stówkę i jest ona super pod tym względem, że jest LEDowa, a nie ma normalnych żarówek, które dają nam ciepłem. Wcześniej pracowałam właśnie z takimi lampami i powiem Wam, że wytrzymać tak dziesięć piętnaście minut i już jesteśmy zlani potem, więc jeśli macie taką możliwość, to szukajcie lamp LEDowych. Ona tak samo jest tutaj już na stałe, także gdy siadam do nagrywania, to po prostu włączam lampę i zabieram się do roboty. Wszystkie moje potrzebne przybory trzymam pod ręką, więc tutaj widzicie moje markery, Copiki, Pro markery, Twin markery, także markery no name, czyli które po prostu gdzieś kiedyś kupiłam, a okazały się bardzo przydatne. Mam tutaj też Posca Pens, moje kredki i polichromosy i to chyba tyle, jeśli chodzi o moje przyrządy tutaj. Mam też lizaka, którego dostałam od moich uczniów i jest on po prostu przeuroczy, więc stwierdziłam, że będzie fajną dekoracją do tego pokoju. A jeśli chodzi o moje farby, to trzymam je w woreczku od Mosery. Jest on świetnie umiejscowiony przy mojej lampie, więc zawsze mam go gdzieś blisko i nie muszę się przejmować, że zajmuje mi miejsce na biurku. Teraz musicie zejść ze mną pod biurko, gdzie trzymam resztę moich przyborów. Są tutaj paletki, akwarele, wszystko, co może mi się przydać podczas malowania. Tutaj dalsza część akwareli, markerów Crayola, szmatki do pędzli i jakieś duperele, których zazwyczaj nie używam. Trzecia szuflada to pierwsza część moich szkicowników. Za chwilę Wam pokażę, gdzie znajduje się reszta, ale z racji tego, że mam ich już milion, to muszę je upychać w każdym możliwym miejscu, także ta szuflada jest właśnie po to. Następna to szuflada bardzo dla mnie ważna, ogromnie sentymentalna, ponieważ są tutaj listy i prezenty od moich znajomych z Instagrama. To jest bardzo fajne, bo to są ludzie um, poznani właściwie tylko i wyłącznie przez tą platformę. I bardzo często wracam do tej szuflady, żeby poczytać sobie te listy. Właściwie ostatnio strasznie zaniedbałam, ale obiecuję, że się poprawię. Mam tutaj rzeczy od Szczypiorka, od e, rozrysowanej mamy, od Pompon Chan, czyli Cutie, I pewnie jeszcze kilka innych, ale przepraszam, jeśli o kimś zapomniałam. Następna szuflada. Naklejki, przypinki, czyli rzeczy, które używam przy właśnie pisaniu listów, czy przy robieniu jakichś małych y, prezentów dla moich znajomych. Bardzo lubię tą szufladę, jest ona mega kolorowa, no i już mi się nie mieszczą te rzeczy, bo za każdym razem, gdy jestem w jakimś sklepie i widzę fajne naklejki, to oczywiście nie mogę się pohamować. Nigdy za mało naklejek. A ostatnia szuflada to już rzeczy w stylu zapiski, jakieś stare notatniki i rzeczy, które może kiedyś mi się przydadzą, ale pewnie nie, ale warto je trzymać, wiadomo. Okej, idziemy dalej. Jeśli chodzi o wartość sentymentalną, to mam tutaj też dwie półeczki, które są dla mnie bardzo, bardzo ważne. W pierwszej mamy tutaj Fredzie od Art Polosis. Przepraszam, jeśli mylę twój pseudonim, ale sama powiedziałaś, że wszyscy go mylą, także mam prawo. Jest on przepiękny i bardzo, bardzo go lubię. Zawsze mam Fredzie przy sobie, chociaż większość czasu i tak leży na moim biurku, więc właściwie mam ją podwójnie. Mam tutaj też rzeczy od C B Line, no i bardzo ważne dwie skrzyneczki, czyli prezenty stworzone przez moją siostrę. Jednym z nich, jednym z nich jest Doble, edycja candykiki, w której są przygotowane karty pode mnie, więc jest tutaj wszystko, czym ja się interesowałam lub interesuję i co się ze mną kojarzy. Wspaniały prezent. A druga rzecz to Kingo, czyli takie bingo, tylko że dla mnie. Mamy tutaj karty, też przygotowane przez moją siostrę z okazji mojego panieńskiego, ale o tym może powiem Wam kiedyś. Nie wiem jeszcze kiedy. No i druga półeczka, czyli dalsza wartość sentymentalna. Moja tablica korkowa, na której są prezenty, kartki urodzinowe i wszystko, co po prostu rozgrzewa moje serduszko i bardzo często tutaj patrzę i wspominam to, jakich wspaniałych ludzi mam przy sobie, czyli tutaj tak samo i od Szczypiorka, i od Izy, i od moich przyjaciół. Także idźmy dalej, bo zaraz się rozpłaczę. No i oczywiście musiałam gdzieś znaleźć miejsce na moje książki. Są tutaj głównie rzeczy odnośnie anatomii, o których kiedyś zresztą Wam mówiłam na filmiku. No i jak powstaje manga, którą zbieraliśmy, zbierałyśmy kiedyś z moją siostrą jakieś dziesięć piętnaście lat temu. Jest to według mnie najlepsza edycja, z tego co widziałam teraz te poradniki, jak rysować mangę, są dużo, dużo gorsze. Także jeśli macie okazję gdzieś jeszcze ją kupić, to mega polecam. Bardzo dużo się z nich nauczyłam. Super sprawa. No i tak jak mówiłam, jest tutaj też większość moich szkicowników. Powiedzmy, że zapełnionych w dziewięćdziesięciu procentach.
To chyba nieprawda. Mam tutaj też moje dwa segregatory na luźne rysunki, czyli jeśli skończę coś na luźnej kartce, na papierze, no to daję na A cztery lub A pięć. I bardzo też polecam te mm, segregatory. Można je kupić na Allegro, wcale nie są drogie, a fajnie można trzymać wszystko uporządkowane. I tu schodzimy już niżej. Mam tutaj koszyczek, w których trzymam rzeczy, które nie zmieściły mi się nigdzie indziej, czyli moje cienkopisy, pędzle, yy, ołówki, rysiki, wszystkie rzeczy małe, które mogą mi się łatwo zgubić, a wolę je trzymać w jednym miejscu, zawsze wiem, gdzie powinny się znajdować. I mam tutaj coś bardzo ważnego, czyli moją różdżkę. Wiadomo, każdy potrzebuje różdżki w swoim pokoju. Prawdziwa. W kolejnej skrzyneczce znajdziemy washi tapes i zwykłe taśmy, a także atramenty i farby, których tak naprawdę za często nie używam, więc są one tutaj schowane i czekają na swoją kolej. I kolejna sentymentalna rzecz, czyli moje pamiątki z wieczoru panieńskiego. Z racji tego, że odbył się niedawno, no to jeszcze są one w różnych miejscach i właśnie nie miałam czasu do końca ich posprzątać. I są też zaproszenia na ślub, więc wszystko, do czego teraz się szykuję. I lecimy dalej, czyli kolejne szuflady. Pierwsza szuflada, zapraszam. To pamiątki ze szkoły, ponieważ dzieci często przynoszą mi rysunki, także wszystko to sobie kolekcjonuję. Mam tutaj też wszystkie papiery, które są mi potrzebne, czyli pod akwarele, pod markery, reszta szkicowników, czyli kolejne miejsce, gdzie trzymam swoje szkicowniki, już trzecie. No ale cóż, jest to szuflada, która niedługo pewnie się rozpadnie, bo ledwo co już się trzyma, a ja ciągle ją zapycham. Druga szuflada to rzeczy w stylu nie wiem, co z nimi zrobić i nie wiem, po co je mam właściwie. Są tutaj różne farby, świeczki, sznurki, taśmy, spreje. Trzeciej szuflady Wam nie pokazuję, bo to jest sprzęt elektroniczny, czyli dyski, statywy, baterie i nic ciekawego, i tam jest zawsze syf, także nie będę Wam tego robiła. Czwarta szuflada to są moje stare kalendarze i rzeczy do paznokci, więc to też nie jest zbyt ciekawe i nie ma nic wspólnego z rysunkiem. Tutaj mamy ścianę, którą staram się zapełnić już od jakiegoś czasu. Cały czas ją zmieniam i nigdy nie wygląda ona tak, jakbym chciała. Ale mamy tutaj przede wszystkim pocztówki od C B Line z tego zestawu, o którym Wam niedawno opowiadałam. Są one przecudowne, więc bardzo chciałam je umieścić w jakiejś ładnej ramce. Mamy tutaj pełno moich rysunków, które też non-stop dodaję i zmieniam. Mamy tutaj rysunek od mojej siostry, który przygotowała na mój wieczór panieński. Super pamiątka i w ogóle jest on przecudowny, także propsy. Miriam Dot, lajkujcie i followujcie. <laughs> Mamy tutaj cytaty motywacyjne, bez których by nie mogło się obyć, ale właściwie pokazuję Wam cytat motywacyjny, a tu jest po prostu, że życie jest lepsze z kotem, więc jak Was to zmotywowało?
Hmm. Kolejnym kącikiem jest fotel, który dostałam od cioci mojego narzeczonego, który jest po prostu przepiękny, jest taki vintage. A z tego co pamiętam, to chciała go unicestwić, także go trochę uratowałam, a dzięki temu mam gdzie nagrywać moje filmiki na moim pięknym tle. Uff. Także właśnie tutaj siadam, tam stawiam statyw i stąd do Was mówię i opowiadam Wam wiele wspaniałych i ciekawych rzeczy, które później widzicie w filmikach. Więc tutaj z tyłu mam też przygotowane tło, stworzyłam je specjalnie po to, żeby jakoś się prezentowało na tych wszystkich filmikach, bo taka pusta ściana nie byłaby ładna. Mamy tutaj też żarówki, które powinny się świecić, ale już nie działają. Cóż, takie życie. I padło też pytanie odnośnie tego, czy jestem plant mom. I tak naprawdę powiem Wam, że bardzo lubię roślinki. Nie jestem pewna, czy roślinki lubią mnie. Ale za to ostatnio po zakończeniu roku dostałam kilka właśnie doniczkowych, także stwierdziłam, że spróbuję ich tym razem nie zabić. Także jak widzicie, <laughs> na razie mi się udaje. Mam tutaj storczyka, którego mam już chyba trzy lata, także daje sobie ze mną radę. I uważam, że tak pięknie kwitnie przez to, że mu śpiewam. To na pewno dlatego. Więc tak, staram się teraz jak najbardziej dbać o moje kwiatki, aczkolwiek mój narzeczony twierdzi, że je bardzo często zabijam. Co nie jest oczywiście prawdą. I to wszystko, jeśli chodzi o przegląd mojego studia artystycznego. Ten pokój jest dosyć mały, ale na szczęście wszystko się mieści, nie ma co narzekać. I co? No to chyba tyle. Będę musiała Was już pożegnać. Widzimy się w następnym filmiku. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój pokój i moje rzeczy tutaj zgromadzone. I do zobaczenia następnym razem. Bye!
It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D R E. Yeah, yeah, yeah.